Siemanko widzowie, dzisiaj nagrywam w Roblox.
Wyspy totalnej porażki.
<laughs> Wyspę totalnej porażki. Dobra, nie szeptajcie tak, jest tu ze mną Ala i Jagódka. Wpadajcie na ich kanały.
Hejka!
Ala to jest Alicja po drugiej stronie lustra, ją subskrybujcie, bo ma strasznie mało subskrybentów.
12. Chociaż wczoraj jak w to grałam, to trzy dziewczyny mnie miały
I Mała J. I Mała J też
zasubskrybować.
Dobra, dołącza nas.
wpadajcie na jej kanał.
O, dołączam!
Dołączamy na Wyspę Totalnej Porażki.
Nie zwróciłam uwagi.
Ja pierwszy raz w to gram i nie wiem, o co w tym chodzi w ogóle.
I tutaj czekamy. Tak, czekamy tutaj.
A ja chyba 1000.
Ala, ciągle dotykam twojej szczotki.
Co? A to. <laughs>
Więc czekamy i będą postacie do zakupienia.
Dobra.
Możesz sobie wybrać.
O, Wika, cześć!
I napiszcie pod tym filmem, czy chcecie więcej z odcinków z Toca Boca, czy z Roblox.
Później możecie wylosować.
W ogóle czemu ja nie mam koszulki?
Właśnie.
Tak, tutaj masz do zakupienia za Robuxy.
Ale to lepiej nie, bo to są za 60 robuxów jedna postać, więc lepiej nie.
Nie, podziękuję sobie.
No i, ale tu masz z innych sezonów. Ja chcę obejrzeć 8. sezon.
I co ja mam teraz kliknąć?
No czekasz.
No, czekasz, aż ci coś zniknie,
Aha.
Tu masz timer.
bo niektórzy mogą za ten.
A, dobra.
A tu.
<laughs> Nie skupiłam się w ogóle.
A ci, którzy są na czarno, to oni są już wykupieni.
<laughs>
Eee! O, i napiszcie, czy wczoraj byliście na Akademii Pana Kleksa.
No właśnie.
My byłyśmy.
Bardzo polecam.
Tak, i teraz możesz sobie wybrać kobieta, mężczyzna.
Akademia Pana Kleksa. Ej, Wika, pamiętasz Sylwestra?
Teraz będzie, o, kobieta.
Wika, pamiętasz Sylwestra?
Kobieta.
Kobieta.
Tak, ja też.
Mi mężczyznę wybrało. Bo już wszyscy.
Kobieta.
Patrz. Sylwester tymczasem ja. Ja jestem mężczyzną, kurde.
A ja chyba kobietą.
Ja kobietą, bo wybrałam sobie kobietę.
Musisz patrzeć, możesz
Ja też.
Uwaga.
zobaczyć. Podskocz.
Jestem Lizzie!
A ja nie wiem. A ja nie wiem, nie
Lizzie. Ala, ty jesteś chyba
Ja też nie wiem.
zwróciłem.
trendem.
Nie.
Lizzie. Wika, ja chcę, żebyś była Gwen. Nie, nie jesteś Gwen.
Gdzie jest trend?
Poczekaj, bo ja nie wiem.
Jestem chyba Duncan. Jestem Duncanem! <laughs> Kurde, jestem Duncanem!
Najgorzej!
Poczekaj, zaraz zobaczymy, kim
Mi się on mega nie
Zaraz się
jestem.
podoba.
przybliżę do tej postaci. Kurde.
Mi się on mega nie podoba.
Kurde, moje pluszaki. Nie chcę.
Ale kto?
Duncan, on jest brzydki tutaj.
Wika, skacz.
Który to jest Duncan?
Skocz, skocz. Jesteś Ewą.
Ewą.
Ej, czemu ja jestem...
Ej, Wika jest. A ty jest
Jestem Lindsay.
Jestem Ewą. No, a ty, Jagoda, gdzie jesteś?
Ewa. Ja jestem z tobą.
Jestem Limbi.
O, hello.
Cześć!
Ej,
Jestem Duncanem.
Siema.
ale ci Jagoda zazdroszczę.
Wiem, bo ja chociaż jestem ładna. Chodźcie do
No.
A ja to nie!
wspólnej łazienki, chodźcie.
Ja też nie jestem z wspólnej łazienki, jak ty.
Czekajcie na mnie.
O nie.
O Jezus, jakieś wyzwanie.
Wyzwanie.
Dobra.
O kurde.
O Boże, parkour.
To jest parkour. To są wszędzie parkour. Nie musisz naokoło tak.
Slay! Ktoś napisał slay.
I nie możesz do wody wpaść.
Sierra napisała slay.
A jak wpadnę?
To musisz od początku.
No to od początku zaczynasz.
A, no to wiadomo, że wpadnę.
Ja też, wiadomo.
Ja jako pierwsza ruszyłam.
Ale tu masz takie ułatwienie. Masz takie ułatwienie.
O Jezu, prawie wpadłam. Tak.
Ja jako pierwsza ruszyłam ogólnie.
Nie! To jak wpadłam. Znaczy, Boże, nie wpadłam.
A ja wpadłam.
O Jezu, to jest na czas. O nie, ja nienawidzę na czas.
Nie przejmuj się, najwyżej cię wywalą.
Ale... Ala, jaki masz jakiego koloru masz nick?
Ej, czemu ja tu nie mogę wejść? A, dobra.
Fioletowy.
Ja też.
A ja mam żółty, więc nie jesteśmy w tych samych drużynach.
No mówiłam, że jestem z Wiką w drużynie.
Ja mam fioletowy, jest.
Ja mam żółty.
Ej, 14 sekund zostało, a ja jeszcze nie przeszłam. No nie, znowu wpadłam.
No wywalimy...
Ja nienawidzę na czas.
Ja wywalę Courtney.
Wywalcie mocno, bo ona się nie rusza w ogóle.
No, Heather wywalimy. Heather wywalimy, bo ona się nie rusza.
Heather czy Courtney?
Heather.
Heather.
A nie, wygraliśmy.
Ale my nie możemy. My nie możemy.
Ale za to wygraliśmy.
My nie możemy. My wywalamy Harolda, tego tutaj typka.
Slay, czekaj.
Harolda?
Tak, on się przeze... Nie, przeze mnie się ten...
Slay.
Ej, co my teraz mamy zrobić, bo ja nie czytałam.
A teraz nic. Teraz czekamy.
Teraz nic, chodź do wspólnej łazienki.
Możesz zapauzować.
Chodź do wspólnej łazienki.
No, zapauzuję. Dobra.
I się zabił.
Aha.
O co to?
Głosowanie.
<laughs> Chodź na górę.
Na niego głosuj.
Dobra, na
Na Harolda.
Idę do was na górę.
Harolda. A wy lubicie Harolda?
Nie.
Nie.
Ja też nie.
Ja swoją własną bieliznę.
Napiszcie w komentarzach, jaka jest wasza ulubiona postać z Totalnej Porażki.
Jak w ogóle wiecie, co to jest.
Totalnej.
No, a twoja Jagoda postać?
Ja jestem tego mega fan.
Bo moja to jest samo co twoje, Jagoda.
Gwen, Courtney i Bridget.
Dziewczyny, z dziewczyn. Moje też.
Ja lubię bardzo Gwen.
A ja lubię Gwen, Courtney i Bridget.
A z sezonu...
Ja też.
Który to był? Chyba siódmy? Nie. Czwarty... No, czwarty i któryś tam jeszcze?
No.
Po trzecim.
No.
O, patrz, masz piankę, czyli... Aha!
Siema!
O co chodzi?
Czekaj, bo teraz będą osoby odpadać.
Co?
No, pewnie.
Ale ty masz piankę, więc jesteś bezpieczna.
Jest! Ja też jestem bezpieczna.
A. Ja też.
W ogóle jak oglądaliście, to tam będzie chyba w czwartym sezonie była Dawn. Ja bardzo lubię Dawn.
Ja jeszcze nie oglądałam tego.
Piątym.
Nie czwartym?
Ja jeszcze nie oglądałam. O co chodzi?
A nikt nie odpływa.
A teraz ktoś odpływa, tylko że...
Tylko że wyszedł z gry.
Aha.
No.
Dobra, no to ja wam na razie zastopuję.
Siema, Duncan. To jest
Okej, o nie, nie znowu na czas.
O nie, lawa.
Jezu, ja się boję na czas i nie umiem działać pod presją.
Nie, to wszystko jest na czas.
Ja się...
nieważne.
Nie zwracaj na to uwagi. To jest najgorsze obby.
Najwyżej wywalimy mnie.
Czemu?
Przecież nie jesteśmy w naszej drużynie. Nienawidzę tych ludzi, bo oni cały czas mi wszyscy skaczą przy kamerce.
<laughs> Ale siema.
Spadaj!
Siema, Duncan. Ala Duncan.
Jestem Dustin. <laughs>
<laughs>
Nie!
Nie bój się.
Wika, widziałam jak...
No ja też wpadłam. Jestem Dustin.
Awa, widziałam, jak ty spadłaś.
A jestem Dustin.
Ej, my chyba...
No nie!
<laughs> Dustin.
<laughs> Dustin jest.
Ja...
O ja! Przy samym końcu.
Spadłaś?
Lenana, no.
Lenana. Leszauna.
Lenana.
Lenana.
Duncan.
Duncan. Dobrze, żeby... Oby Courtney się do mnie nie kleiła. <laughs>
<clears throat> A ja się kleiłam.
Nie!
Nie!
Przy samym końcu!
O ja!
Wiecie co?
Nie doskoczyłam na metę.
Oj!
Zostało 6, 5, 4.
O nie, nie.
My wygramy to.
A ja już spadłam. O, nie.
No nie.
A nieważne, dobra, ja głosuję na zawroty głowy.
O. Ej, Duncan, gdzie ty jesteś?
Nie, poczekajcie.
Dusty.
Idę się kleić do Courtney.
Ale cię wywali.
Nie, bo ona nie jest w mojej drużynie.
A.
Poczekaj.
To idź się kleić.
Poczekajcie, widzowie, chwilę.
Co on pisze?
Tylera, to idę się kleić do Jeffa.
Co tam?
No idź do tego Jeffusia.
No jestem przy nim.
Ej, dobra, my wywalałyśmy tą.
Tak, zawroty głowy.
Się z nim całuję. <laughs>
Tą wywalamy teraz.
No zobaczymy, ale ona jako pierwsza to na pewno.
Gwen.
Papa, już ja wam mówię, papa, mogę już iść?
Gwen. Nie.
Wywalono.
Aha, bo albo do mnie, albo do ciebie.
A kogo wywalą?
A mnie.
Bo zawroty głowy.
Nie!
A zawroty głowy? Co z nią?
Nie teraz będziecie głosować, głosuj na zawroty głowy, bo były porówno.
Dobra. Oczywiście na ciebie nigdy nie zagłosuję. Chyba że mnie zaczniesz całować.
Dostałyście głosy?
Nie no.
Nie no.
Ja się całuję z Jeffusiem.
Dostałaś głosowanie?
Mam ochotę na pomarańczkę. Znaczy na man... No, tak.
No ej!
Nie,
No nie!
Nie!
Czemu ja?
Nie! <laughs> Zatrzymam wam. Okej, widzowie, teraz druga część tego filmu jest w drugim sezonie.
Drugi set początek.
Dołączają nas.
Tym razem nie jestem mężczyzną, jak wcześniej.
jestem Ewą.
A ja nie wiem, ja chyba jestem zawroty głowy.
Ja też nie wiem.
Jestem Awa.
A ja chyba easy.
Easy?
To, ej, a jestem Ewą.
Ej, a ja jestem Bridget.
O, cześć!
O, cześć, Ewa.
A jestem zawroty głowy.
To jesteś ty, Ewa? Jestem Bridget. Ej, lubicie Bridget?
Mhm.
Tak, mega, to jest moja jedna z ulubionych.
Ja też. Jej!
<laughs> Wiedziałam, że będę zawroty.
Moja też.
Kurde, będziemy żreć.
O.
Musisz znaleźć talerz ze swoim nickiem? Czyli ty jakiś...
I klikać na niego.
Tak, na to jedzenie.
Co?
Trzeba żreć paskudne jedzenie.
Gdzie jest moje? O, tu jest.
O, ja widzę swoje.
Trzeba klikać na to.
Trzeba pochłonić z miską. No kurde, nie!
Halo? No klikam!
Możesz od tego.
Ej, czemu ja klikam i co?
Ej, wywalą mnie.
O!
Halo?
Też się nie chcę zjeść.
Już? I co ja mam?
Ej, bo nie chce mi jeść. Pomóżcie mi, ludziska.
Jezu.
Już tobie ja go dam.
Kamerka mi się psuje. Dobra, to ja wam zastopuję. A, pauzowałam.
Au.
Coś się w tej rundzie, coś nie pykło. Chodźcie do
Nie.
O.
A,
pianki.
Ale co teraz jest?
Będziecie eliminować.
Ej, kogo ja mam zeliminować?
Będziecie... Blaylee.
Blaylee? Okej.
Tom.
Tom?
Ej, kamerka mi...
No kliknij na nią.
O.
Idę do was.
Brairy?
Blaylee.
Tu jest Blair.
Jak oni tam wchodzą?
Tu jest Blair? Tak?
To jest Blaylee, no.
Jak oni tam wchodzą do kuchni?
Otrzymałem głosy. Aaaa!
To jest szef.
Co?
No.
No.
A. I co my mamy zrobić?
Nie wiem. Uciekać!
Nie, nie! Ja nie chcę, żeby ktoś mnie...
Zapadł mnie.
Do drzwi trzeba.
Nie też.
Hejka.
A co jak nas dopadnie? My już przegrywamy?
No.
No, dlatego tam jesteście.
I co, wyrzucą nas?
Nie!
Do statku pojedziemy?
Prawdopodobne. Ja tu dalej jestem. Elo.
Ej, wy znowu odpadniecie, bo macie za dużo osób.
Kurde, minuta jeszcze. Tego. A!
A ty...
No i mnie zeżarł. <laughs>
Ty jesteś zawroty głowy?
Tak.
Kogo ja mam wyrzucić? Brian, Blythe, no.
Lady.
No.
Lady.
Widzowie, wyrzucamy Tom.
A ja niestety nie mogę z wami grać, bo nie mam internetu.
Cześć! Cześć! Cześć!
That's my bestie, best.
Odwróć się.
Czemu ty jesteś tam?
Cześć! Bo nie mogę tutaj.
Czemu?
Patrz.
Aha, ale czemu nie możesz?
Boże, ty nie księżniczka.
Betsy! Ona?
Chyba przegrasz.
Nie.
Tak, przegrałaś. Przegrałaś, bo nie dostałaś pianki.
Ale chamy. Nie lubicie Bryony?
No to ja wychodzę.
Czekaj.
Skończysz.
Czekaj.
Napisz idioci. Ja w nieskończoną Ikeę nigdy nie zagram. Ej, gra ktoś ze mną w
No.
Ej, tymczasem ta ja, która pisze na czacie.
to?
Bye, bye!
Ja chcę zagrać w nieskończoną Ikea.
Dobra, bajo widzowie.